Witaj na podcaście na temat ciała, emocji i terapii. Nazywam się Bartosz Zadurski i dziś chciałbym opowiedzieć o tworzeniu wewnętrznej mapy. Mapy wewnętrznych części. Tworzenie takiej mapy może być przydatne w lepszej orientacji, poznaniu naszego wewnętrznego systemu, czyli poznaniu siebie, poznaniu lepiej siebie. I do zrozumienia tworzenia tej mapy ważne jest to, żeby znać podstawy modelu IFS, Internal Family Systems. Jeśli nie słuchałeś jeszcze mojego czwartego odcinka podcastu, w którym opowiadam o podstawach IFS, to zachęcam Cię do zrobienia pauzy i odsłuchania tamtego odcinka w pierwszej kolejności. Da to Tobie większe zrozumienie modelu i lepszą możliwość skorzystania w poznaniu swojej wewnętrznej mapy. Wewnętrzna mapa to mapa naszych części, naszych wewnętrznych części. I gdy my taką sobie mapę może stworzymy, do czego bardzo zachęcam każdego, zachęcam do tego osoby, z którymi pracuję indywidualnie, robimy to wspólnie na warsztatach i zachęcam też Ciebie. I ten dzisiejszy podcast będzie też trochę warsztatowy, bo przekazuję te wskazówki, jak można taką mapę zrobić samodzielnie. A jest to bardzo cenne z tego względu, że daje nam możliwość wyłapywania, które nasze wewnętrzne części są aktywne w różnych, na przykład trudnych sytuacjach. I mapowanie naszych części może być bardzo pomocnym procesem naszego rozwoju. I można to zrobić na wiele sposobów. Ja poza tworzeniem takiej mapy, którą lubię mieć w formie takiej na przykład jednej kartki, kartki A4, może większej A3, w którym mam zapisane tylko nazwy swoich części. Wyłącznie nazwy. Jednak to, co bywa też pomocne, to poznanie bardziej szczegółowo tych części. I gdy poznaję taką część, czy to w formie pracy własnej, autoterapii, czy na terapii, to mam swój zeszyt części, w którym umieszczam informacje o tej części. Na górze jest nazwa, jest jej opis, gdzie ona się przejawia w ciele, jaka jest jej rola, jaka jest jej funkcja. Czy to jest część ochronna, czy to może jest wygnaniec. Jeśli część ochronna, to czy wiem, jaką część bądź części ona chroni. I to też tam zanotowuję. Wszelkie informacje o niej, może jak wygląda, jak się przejawia, ile ma lat i tak dalej, i tak dalej. I mam wtedy bardziej szczegółowy opis tej części, w zeszycie części. I oczywiście aktualizuję to, bo w szczególności gdy następuje odciążenie w terapii części, to warto wtedy zaktualizować informację o niej, no bo ona często zmienia swoją rolę, zmienia swoje przekonania, zmienia swoje jakości i tak samo dzieje się z częściami ochronnymi. Gdy odciąży się wygnańca z jakiegoś ciężaru, to części ochronne też często zmieniają swoją rolę i warto wtedy to aktualizować. I ja akurat technicznie to robię tak w swoim zeszycie, że gdy pierwszy raz wypisuję informacje o części, takie podstawowe, to robię to po lewej stronie. A gdy aktualizuję, na przykład po odciążeniu informacji o tej części, wpisuję to po prawej, na prawej stronie, czyli na prawej kartce, gdy mam rozłożony zeszyt. Jednak stworzenie też takiej mapy, wypisaniu wszystkich swoich części, aby być świadomym, jakie ja posiadam części, wewnętrzne części, może być bardzo, bardzo pomocne. I tu warto też zwrócić uwagę też na to, że gdy skupiamy się wyłącznie na aspekcie terapeutycznym, wyłapujemy te części, które w jakiś sposób uważamy, że może warto by było im się przyjrzeć, może są w jakiś sposób, wymagają jakiejś pomocy, wsparcia, ale warto też zauważyć te części w nas, które możliwe, że nie potrzebują żadnej pomocy i wsparcia, tylko są tymi częściami, które wnoszą coś do naszego życia i są gdzieś w naszym życiu, a niekoniecznie potrzebują jakiegoś wsparcia. Może chciałby być zauważone, docenione, może to jakieś części związane z rozwojem, z rozwojem osobistym, z rozwojem duchowym i tak dalej, i tak dalej. Więc warto także zauważyć te części, a nie tylko skupiać się na tych, z którym chciałbym pomóc może, z którymi chciałbym popracować, z których jestem ciekaw pod tym kątem. I można też taką mapę stworzyć sobie na małych karteczkach, gdzie na każdej karteczce wypisuję nazwę części. Mogę też dopisać, jaka to jest kategoria części, czy to jest wygnaniec, czy to jest część ochronna i mogę to rozdzielić na menadżera czy strażaka. I gdy mam taki szerszy obraz swojego systemu, mogę też zwrócić uwagę na to, jakie części są w konflikcie, są w polaryzacji względem siebie. Mogę też zwrócić uwagę, jakie części są w sojuszu, które części siebie lubią. Ale też i zwrócić uwagę, które części ochronne chronią danych wygnańców. I to daje możliwość głębszego poznania systemu, w szczególności gdy już trochę pracujemy ze sobą, ze swoimi częściami. Może niekoniecznie na samym początku, tylko gdy już pewną pracę mamy za sobą. Daje to możliwość takiego głębszego spojrzenia na nasz system i mogę wtedy wyłapać, w których sytuacjach w moim życiu dane części się aktywują, jaka jest też sekwencja aktywacji tych części.
Czyli na przykład, że dana sytuacja w jakiś sposób mnie poruszyła, ktoś może coś mi powiedział, coś się wydarzyło i została poruszona, w jakiś sposób aktywowana moja wrażliwa część, która na przykład odczuła smutek. Ale w konsekwencji tego pojawiła się inna część ochronna, która chroniła ten smutek i go chroniła na przykład jakimś działaniem. I to oczywiście dla każdego może być coś innego. To może być na przykład atak, złość. To może być jakieś inne działanie, które ma odtrącić nas od tych trudnych emocji, które może ten wygnaniec niesie. Może jakieś zajadanie emocji, może w inny sposób, może rozproszenie, może staram się coś zrobić, w jakiś sposób przeciwdziałać temu, może zanalizować tą sytuację i jakaś część analityczna, racjonalna bardziej się aktywuje. Więc warto poznać te sekwencje. Daje to też taki trop do dalszej pracy nad częściami, pomocy częściom, tym częściom, które tego potrzebują. Więc bardzo zachęcam do tego, żeby stworzyć swoją własną mapę części. I oczywiście ją aktualizować, bo często poznajemy nowe części, dane części się zmieniają, w szczególności w procesie terapii, więc warto tą mapę co jakiś czas zaktualizować. Jeśli masz jakieś pytania co do tej mapy, śmiało możesz do mnie napisać na maila, czy na mojej stronie, na Facebooku, Instagramie. Ja zachęcam Cię do subskrypcji, odsłuchania pozostałych podcastów, polubienia mojej strony na Facebooku, Instagramie i do usłyszenia.